Już za kilka dni hala Grupa Azoty Arena będzie gospodarzem trzydziestej ósmej edycji Mistrzostw Polski w piłce siatkowej strażaków zrzeszonych w Państwowej Straży Pożarnej. Zawody rozpoczną się w najbliższy poniedziałek i potrwają do środy. Pierwszego dnia zawodnicy będą trenować i zapoznawać się z halą, by w ciągu następnych dwóch dni rozegrać mecze. Jak zapowiada MOSiR, spotkania będą rozgrywane we wtorek od godziny dziewiątej trzydzieści do siedemnastej, a w środę rozpoczną się pół godziny wcześniej i potrwają również do siedemnastej. Puławscy kibice siatkówki mogą wspierać druhów w ich sportowych poczynaniach. Wstęp na mecze jest bezpłatny.